Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Ja jestem Wiola, mieszkam w Korei i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam typowe koreańskie mieszkanie. Typowe nowe koreańskie mieszkanie, bo tak się składa, że akurat w takim mieszkam. Za każdym razem, jak pojawia się moje mieszkanie w jakimś odcinku, czyli w sumie zawsze, w komentarzach ktoś pyta, kiedy zrobię room tour, kiedy pokażę całe mieszkanie, bo to jest bardzo ciekawy temat. I ja też uważam, że to jest ciekawy temat. Ja też oglądam takie filmiki z mieszkaniami w różnych krajach, więc zróbmy to. Planowałam najpierw bardzo porządnie posprzątać, a potem to nagrać, ale jeżeli będziemy czekać, aż zrobię generalne porządki, to prawdopodobnie będę się już musiała stąd wyprowadzić i nie nagramy, więc nagrywamy dzisiaj. Tak jak już teraz wspomniałam, możecie się domyśleć, że nie jest to moje mieszkanie, nie jest to kupione mieszkanie, jest to mieszkanie wynajęte. W Korei wynajem mieszkań jest bardzo ciekawy, bo nie płaci się miesięcznie kwoty jakiejś tam określonej jak u nas, a przynajmniej nie płaci się zawsze, a często płaci się po prostu dość duży depozyt, który jest równy na przykład 80% wartości mieszkania i po prostu płaci się opłaty wszystkie swoje tam gaz, prąd i tak dalej i nic poza tym. I bardzo wiele osób wynajmuje w ten sposób mieszkania. My planujemy mieszkać w tym mieszkaniu 4 lata, mieszkamy już prawie 2, więc jeszcze 2 nam zostały, a potem zobaczymy. Więc póki tu mieszkam, to Wam pokazuję. Aha, i proszę nie skupiać się na wystroju wnętrz, bo ja się tu wprowadziłam będąc w ciąży, potem pojawił się Sonu i tak naprawdę nie miałam jeszcze czasu ani energii zająć się tym, żeby urządzić to gniazdko swoje tak jakoś przytulnie. I to mieszkanie to jest raczej bardziej zbiór przypadkowych mebli <laughs> niż przemyślana kompozycja, dlatego proszę nie skupiajcie się na tym, skupmy się po prostu na tym, jak koreańskie mieszkanie wygląda i czym się różni od polskich i w ogóle, no tak myślę. Zaczynamy od wejścia, bo wejścia w Korei są bardzo ciekawe ze względu na zamki. Mamy tutaj takie zamki z panelem z kodem. Tutaj jest taki panel na wbicie kodu, a tutaj jest czytnik odcisku palca. No i tutaj jest kamerka, która nagrywa nas, jak dzwonimy. Ta kamerka robi też zdjęcia, więc nawet jak nie ma nas w domu, możemy potem sprawdzić w domu, kto u nas był. Potem Wam pokażę jak, ale najpierw wyjdziemy. Weszliśmy do mieszkania i mamy taki przedpokój. I w tym przedpokoju, jak się tutaj wchodzi, jest fotokomórka i zaświeca się lampka. I tutaj są takie szafy po bokach, jak widzicie. Jedna, druga. I to są po prostu szafki na buty. One już były na wyposażeniu tego mieszkania. One są takie wbudowane tutaj. Wychodząc z przedpokoju mamy tutaj dwie pary drzwi i taki ekranik. I na tym ekraniku można zaświecić światło w korytarzu, wyłączyć gaz w domu, wyłączyć prąd w domu i zawołać windę. To jest super sprawa, że można nim zawołać windę.
Tutaj widać też zużycie prądu, dzisiejszą datę, temperaturę, nawet widać zanieczyszczenie powietrza. Bardzo mi się podobają te takie gadżety i właśnie sporo ich jest w koreańskich mieszkaniach. Dobrze, włączymy światło. A jak już jesteśmy tutaj, to wypadałoby zajrzeć za te drzwi. I mamy tutaj łazienkę. Taką łazienkę to jest jedna z dwóch łazienek w tym mieszkaniu. I jak widzicie, jest tutaj wanna, chociaż nie jest to takie typowe, jak się pomyśli o azjatyckich domach, to rzadko się wyobraża wannę, ale jest wanna. Nic tutaj tak naprawdę specjalnego nie ma. Ta łazienka też była już kompletnie urządzona, kiedy się tu wprowadziliśmy, więc tak w mieszkaniu pod klucz już jest cała łazienka z pełnym wyposażeniem. Nie będę się tu skupiać na tej łazience, bo ona akurat nie jest ciekawa, w tej drugiej trochę będziemy dłużej. A teraz przejdźmy do <laughs> pierwszego pokoju, który jak widzicie robi za składzik, więc tu nie spędzimy tu dużo czasu. Chciałam Wam pokazać, że tu jest taka szafa, która już była na wyposażeniu tego mieszkania. Taka szafa, ona jest wbudowana, że nie można z nią nic zrobić, nie można jej przesunąć ani nic. I ona tutaj ma takie półeczki. We wszystkich mieszkaniach w tym bloku, w pierwszym pokoiku jest taka szafa. Taka sama. Jak już tu jesteśmy, to tu jest taki włącznik światła i sterowanie ogrzewaniem. Tutaj jest takie pokrętło. Można sobie ustawić temperaturę w pokoju. We wszystkich mieszkaniach w Korei ogrzewanie jest podłogowe zawsze. Nie ma kaloryferów, jest tylko ogrzewanie podłogowe. Jeżeli temperatura, którą ustawiliśmy, przekracza temperaturę, która jest obecnie w pokoju, to zaświeca nam się tu lampka i znaczy, że pokój jest ogrzewany. Ale my nie chcemy grzać, więc klikamy i wyłączam. A tutaj się steruje gniazdkami i włącza się światło w ten sposób. W każdym pokoju jest mniej więcej taki sam panel. Idziemy sobie tutaj korytarzem i po lewej stronie jest pokój pana Sonu. Często pojawia się też takie pytanie w komentarzach, czemu Sonu ma takie łóżeczko, czemu śpi na podłodze. W Korei ogólnie ludzie często śpią na podłodze, uważają, że to jest zdrowsze i do takiego czegoś są przyzwyczajeni. Sonu nie śpi tak na podłodze, na podłodze, ma tam materac, ma tam przykrycie tego materaca i ma ten płotek dookoła. Nie ma takiego stricte łóżeczka, takiego jak w polskich domach dzieci mają, bo miał takie, kiedy spał w naszej sypialni, ale z niego wyrósł, bo nie wiem, czy wiecie, ale Sonu jest dość wysoki. I wyrósł z niego i nie kupiłam mu od razu takiego łóżeczka mniej więcej dla dwulatka, bo jeszcze byłoby to dla niego niebezpieczne. A nie chciałam kupować takiego łóżeczka ze szczebelkami, bo chciałam go przenieść do jego pokoju. Wiadomo, Sonu często ząbkuje i tak dalej, jest jeszcze malutki, więc czasami ciężko mu się śpi samemu. I wtedy ja mogę przyjść i położyć się koło niego. Jest nam obydwojgu wygodnie. Jest to super rozwiązanie. Polecam Wam takie rozwiązanie, jeżeli możecie dostać gdzieś takie płotki i tego typu materacyk, to polecam takie rozwiązanie, jest super. Tak, mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, a teraz przechodzimy do następnego pokoju po prawej.
On jest dość spory i on robi za moją klasę. Jak się tu przeprowadziliśmy, to ja chciałam uczyć angielskiego w moim mieszkaniu, bo bardzo wiele osób tak robi i po prostu robi sobie jeden pokój, przeznacza na klasę i tutaj przyjmuje dzieci i tak dalej. Zrezygnowałam z tego i uczę tutaj online języka polskiego, więc używam tej gigantycznej tablicy tylko na zajęciach online. I co tu jest specjalnego w tym pokoju? Tutaj jest klimatyzacja. Jeżeli kupuje się mieszkanie w Korei nowe, to można sobie wybrać, czy chcemy mieć klimatyzację w każdym pokoju założoną już tak domyślnie, czy chcemy sobie sami po prostu takie klimatyzatory instalować. I ta osoba, która kupiła to mieszkanie, kupiła je z myślą wynajmowania go cały czas, więc no, nie chciała inwestować dodatkowych pieniędzy w klimatyzację, dlatego też wybrała opcję bez klimatyzacji i dlatego tutaj mamy taki zainstalowany klimatyzator. W Korei w lecie jest dość gorąco i raczej klimatyzacja jest na porządku dziennym, więc ja tutaj w mojej klasie mam taki klimatyzator. On jest tutaj zamontowany. Jak widzicie, to jest taka naklejka, bo w każdym pokoju na ścianie jest taka naklejka. Tutaj można zainstalować klimatyzator, więc <laughs> jeszcze jej nie zdarło. No tak wygląda ta moja klasa. Dobrze, wychodzimy. I idziemy dalej. Tutaj mamy salon. Salon połączony z kuchnią. Więc zacznijmy od tego salonu. W tym salonie najbardziej ciekawiącą Was rzeczą zawsze w komentarzach jest to, co stoi tutaj. Co to za dziwna lodówka w rogu Twojego salonu? Ta dziwna lodówka to też jest klimatyzacja. Po prostu taka stojąca jednostka klimatyzacji. Taki mam widok z okna. Co tu jeszcze jest ciekawego? Jak widzicie, tutaj też jest taki wielki płotek, plac zabaw dla Sonu i to jest bardzo normalna rzecz w koreańskich mieszkaniach. Praktycznie w każdym koreańskim mieszkaniu, jeżeli jest dziecko, to wygląda to zawsze tak samo. Jest taki płotek z takimi matami miękkimi na dole, miejsce, w którym dziecko się może bawić i zawsze te salony koreańskie są całe zawalone tymi zabawkami. I ja sobie obiecywałam, że ja sobie tak nie zawalę salonu, ale jednak moje macierzyńskie uczucia <laughs> wygrały i pierwsze co zrobiłam, jak Sonu się zaczął troszkę ruszać, to kupiłam te płotki, maty i tutaj urządziłam taki plac zabaw. Takie płotki w ogóle w Korei są bardzo tanie w porównaniu do takich płotków w Polsce i bardzo dużo osób je kupuje używane. Ja też kupiłam używane te płotki. I co tutaj jeszcze jest? Telewizor na stojaku i zawsze Was też nurtuje ten stojak, kto to ma taki biurowy stojak w domu. No, mi się podoba ten stojak, powiem Wam, bo można sobie telewizor przenieść do sypialni na przykład, albo w inne miejsce i można sobie oglądać, można sobie też oglądać <laughs> jedząc obiad, więc fajne to jest. No, wygląda tak sobie, ale nie zagraca pokoju. Zwykle we wszystkich koreańskich mieszkaniach to wygląda podobnie. Po jednej stronie jest kanapa, po drugiej jest telewizor i tak naprawdę nie ma zbyt wielu mebli. Rzadko są jakieś meblościanki tego typu rzeczy. I jak widzicie to okno, to rzadko też są firanki w koreańskich mieszkaniach. Zwykle tylko zasłony. A jeszcze się czasami pytacie, co to tutaj stoi? To jest oczyszczacz powietrza, bo w Korei często jest spore zanieczyszczenie powietrza. Idziemy teraz do kuchni.
Tutaj jest kuchnia połączona z jadalnią. To mówiłam już kiedyś, ale na pewno nie wszyscy oglądali, więc wszystkie kuchnie w tym budynku wyglądają identycznie, chyba że ktoś przy kupnie mieszkania zażyczył sobie zmianę frontów, zmianę szafek, ale zwykle one i tak będą podobne. I te szafki wszystkie, co tutaj widzicie, były już na wyposażeniu tego mieszkania. Tak samo jak te dwie dziury na dwie lodówki. W każdym z mieszkań w tym bloku są takie dwie dziury na lodówki w szafkach, bo jedna lodówka to jest lodówka, w której przechowuje się kimchi, ale w naszym wypadku nie tylko kimchi, różne rzeczy inne też, owoce, warzywa, a druga lodówka to jest taka zwykła lodówka. Nie będę się tutaj za bardzo skupiać na wyposażeniu tej kuchni, dlatego że jest już taki filmik na tym kanale, nazywa się Dziwne koreańskie sprzęty kuchenne i zalinkuję go w opisie albo tutaj też gdzieś na górze. Będziecie mogli sobie kliknąć i zobaczyć. I rozwiążemy teraz zagadkę, która z pewnością nurtuje widzów tego kanału, czyli co jest za tymi drzwiami. Tak. Tu jest pralnia. Taka ona jest malutka. Mieści się tu ledwo ta pralka i suszarka. Może tego teraz nie widać, ale ta pralka i suszarka są bardzo duże, bo mają po 16 kg. W Korei zwykle wszyscy mają takie 16-kilowe pralki. Często też ludzie mają suszarki. Wydaje mi się, że częściej niż w Polsce ludzie mają suszarki, szczególnie jak mają dziecko. Myślę, że wynika to z tego, że te sprzęty tutaj są tańsze niż w Europie. Wynika to też z tego, że Koreańczycy mają bardzo wielkie kołdry i nie używają tych kołder tak jak my, że po prostu pierzemy poszewki, a niekoniecznie ten wkład kołdry, tylko te kołdry pierze się całe, razem z poszewką i one się mieszczą tylko do takich pralek. Dlatego chyba moim zdaniem Koreańczycy mają takie wielkie pralki. Mamy tutaj jeszcze dodatkowy zlew, żeby sobie coś wyprać albo coś umyć, nie brudząc kuchni przy tym. Pewno nie umknęło waszym oczom to takie dziwne małe coś. To jest suszarka. Ja nie wiem, czy stan jej w środku pozwala na otworzenie. Widzicie, ona tu nie jest najczystsza w środku, bo to jest suszarka na śmieci. To jest suszarka na śmieci biodegradowalne, dlatego że w Korei bardzo dużą uwagę przywiązuje się do segregacji odpadów i trzeba te wszystkie biodegradowalne odpady wyrzucać osobno. I to jest dość uciążliwe z tego względu, że to są jednak rzeczy z przygotowywania jedzenia i one mają tam często nieprzyjemny zapach, więc taka suszarka pozwala nam wysuszyć te rzeczy. Żadne zapachy z niej nie wychodzą, bo ona ma z tyłu filtry, więc suszymy sobie tutaj odpady, potem je wyrzucamy i one nam już tutaj nie woniają. <laughs> Więc taka suszarka, one też są dość popularne w Korei teraz. Za tymi drzwiami była pralnia, a my teraz nie kończymy jeszcze, tylko przechodzimy do sypialni. A! Nie, nie, nie. Ja jeszcze sobie teraz przypomniałam, że nie pokazałam Wam jednej bardzo ważnej rzeczy. Tutaj jest taki ekranik i on, tak jak ten ekranik przy wejściu, pokazuje nam temperaturę powietrza, Zanieczyszczenie powietrza. Możemy sobie nim przywołać windę, możemy sobie włączyć wentylację i tutaj są takie różne, różne rzeczy do sterowania. Tutaj się przyciska i możemy sobie sterować ogrzewaniem. Teraz widzimy całe mieszkanie. Możemy sobie tutaj włączyć lub wyłączyć ogrzewanie w całym domu. Tutaj zapala się światło, wyłącza się prąd. Jeżeli wejdziemy w zakładkę Urichip, to możemy sobie zobaczyć kamerką, kto stoi przed naszymi drzwiami.
세대 현관문이 열렸습니다.
Możemy sobie też otworzyć tutaj drzwi wejściowe. One wydają taki dźwięk, jak się otwierają i zamykają. Możemy tutaj wejść w CCTV, czyli w kamerki. I tutaj są kamerki ze wszystkich placów zabaw, jakie mamy na tym osiedlu. Ktoś się tu bawi. Tutaj nie ma dzieci. Jeżeli Was interesują też te place zabaw, to w pierwszym odcinku na tym kanale były wszystkie pokazane, bo to był odcinek o osiedlu. Możemy sobie sprawdzić, kto był u nas, jak nas nie było. I tu są zdjęcia zapisane przed wejściem, kto u nas był. Dobrze, więc myślę, że pokazałam wszystko w tym salonie, wszystko na tym ekraniku, nic tu już nie ma takiego jakiegoś szałowego, więc przechodzimy do sypialni i to już będzie koniec. I jesteśmy teraz w sypialni i wbrew pozorom kryje się tu wiele pomieszczeń jeszcze, więc troszkę to jeszcze potrwa. Nic tutaj tak naprawdę nie ma ciekawego, jest łóżko, jest biurko mojego męża, tutaj jest szafa z ubrankami Sonu. Ciekawiej zaczyna się robić tutaj, bo tutaj mamy jakieś takie dziwne drzwi. Mamy toaletkę, która też była w tym mieszkaniu już na wyposażeniu, więc taka toaletka skromna, dwie szufladki, lustro, no i tyle. I przechodzimy teraz dalej. Tu są kolejne takie dziwne drzwi. Może uda mi się zasłonić ten bałagan sobą. Tutaj jest garderoba i te wszystkie szafki, które tutaj są, te szuflady, one też były tutaj już w tym mieszkaniu, bo ten pokoik garderoba zawsze jest już tak umeblowany garderobowo. Idziemy dalej. Mamy kolejne drzwi i to są drzwi do łazienki. Tutaj mamy łazienkę, jest prysznic, kabina prysznicowa, taka niespecjalna, no nic ciekawego. Tutaj jest to lustro takie samo jak w pierwszej łazience, ono też tam chyba nie powiedziałam, ale ono też tu już było po prostu. I co tu jest jeszcze ciekawego? No najciekawszą rzeczą jest ta toaleta, bo ta toaleta z bidetem, z panelem. I tutaj jest bidet, w niej podgrzewanie deski. Nie ma chyba takich szałowych rzeczy, jak w niektórych, jak pokazują w filmach, że jakieś, nie wiem, melodyjki i tego typu rzeczy. No ale taka jest. I ona też już była tutaj w tym mieszkaniu od początku. Więc już prawie skończyliśmy, pozostało nam jeszcze parę rzeczy tylko. Przechodzimy teraz do kolejnego takiego pomieszczenia, które jest u nas zupełnie puste. W Korei takie coś się zawsze nazywa weranda. W starych mieszkaniach taka weranda jest w każdym pokoju w mieszkaniu. Teraz już nie robią tego w ten sposób i weranda jest tylko w sypialni. Tutaj często ludzie suszą sobie pranie, jeżeli nie mają suszarki. Często trzymają tutaj jakieś rzeczy, czasami trzymają rośliny. Tutaj jest taki prysznic, jakby taki spryskiwacz do wody. Jak ktoś ma tu rośliny, to mu się to na pewno przydaje, albo jeżeli ktoś tutaj sobie trzyma pranie i tak dalej, no to pomaga w utrzymaniu tego miejsca w czystości. I co tu jest jeszcze ciekawe? Tu jest taki panel i tego panelu się używa do sterowania tym, co jest tutaj u góry, czyli taką suszarką na pranie. I jak przyciskam ten guzik. Co tutaj jest jeszcze? Tu jest sterowanie wentylacją w mieszkaniu dodatkowe. Tutaj <laughs> i oczywiście tutaj mamy kolejne drzwi. Jak widzicie, w tych koreańskich mieszkaniach tych drzwi jest dużo. To są kolejne drzwi do wyjścia ewakuacyjnego. Nawet tu jest taka naklejka jeszcze wyjście ewakuacyjne. Ja tutaj mam straszny bałagan. Tu jest też miejsce, w którym się trzyma jednostkę klimatyzacji. Tutaj to się tak odsłania. Jeżeli mamy włączoną klimatyzację, to to musi być odsłonięte, żeby nam powietrze się wymieniało odpowiednio. I co tutaj jest ciekawe, tu jest takie wyjście ewakuacyjne i jeżeli ja bym chciała, to mogłabym sobie teraz to otworzyć i znaleźć się u sąsiadów. Myślę, że to jest takie dość zaskakujące, no bo naprawdę możemy się znaleźć u sąsiadów za chwilę dosłownie, jeżeli tylko to otworzymy. Ale nikt z tego nie korzysta oczywiście. Mam tu też takie same u góry, więc jeżeli sąsiedzi z góry chcieliby się znaleźć u mnie w mieszkaniu, to też by mogli. Korzysta się z tego tylko w nagłych wypadkach, w przypadku ewakuacji, więc nie ma się raczej czego obawiać. Pogadałam strasznie dużo, mam nadzieję, że nie uśniecie podczas tego filmiku i tak, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak ten rozstaw pokojów, jak te takie różne ciekawostki, które Wam tu pokazałam, te <laughs> ekraniki Wam się podobają. I jeżeli nie widzieliście filmiku o sprzętach kuchennych, o kuchni, to zapraszam Was do oglądania. Będzie link w opisie i dziękuję za uwagę. Tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrybujcie. Pa, pa!